Dzień dobry, witam ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj przychodzę do Was z nietypowym odcinkiem, trochę osobistym. Będzie historia mojego postanowienia noworocznego w tym roku. Będzie więc o wdzięczności. Czy słyszeliście o fenomenie wdzięczności? Ja, wchodząc w temat psychologii pozytywnej, słyszę o tym ciągle, słyszę o tym nagminnie, no i postanowiłam przetestować ten temat na sobie. No bo dowiadujemy się, że jeśli chcemy odczuwać większe szczęście, powinniśmy skupić się na wdzięczności, prowadzić dziennik wdzięczności. Chcemy spać spokojniej? Skupmy się na wdzięczności. <laughs> Tak właśnie wpadłam w to zagadnienie i stwierdziłam, że muszę się przekonać, muszę przetestować na sobie. Tworzę ten odcinek pod koniec maja, a moje postanowienie noworoczne oczywiście ciągnie się już nieprzerwanie od stycznia, więc myślę, że mam tutaj do powiedzenia już trochę na ten temat garść swoich przemyśleń. I jak to często bywa z dobrymi praktykami, wiemy, że coś warto robić, jest dla nas korzystne, jest dla nas zdrowe, ale bronimy się wszelkimi sposobami. I dzisiaj o tym też sobie powiemy, jakie są korzyści, ale też jakie są częste wymówki i prawdę mówiąc, jakie były moje zmagania na tej drodze. Jeśli myśląc o dzienniku wdzięczności odczuwasz ogromny sceptycyzm i włosy jeżą się dęba, możemy przybić sobie piątkę. <laughs> Bo ja z tym tematem zwlekałam naprawdę długo. Tak sobie chodziłam dookoła tego i tak się zastanawiałam, a może już, a może, może kiedyś i, i właśnie zabrałam się za to z początkiem roku. Dziennik, który widzieliście na miniaturce, to jest właśnie mój dziennik w wersji papierowej. Także co? Dzisiaj obgadamy sobie temat wdzięczności. Zacznijmy przewrotnie. Dlaczego ludzie tego nie robią? Dlaczego jednak nie skupiają się na wdzięczności w życiu codziennym? Kilka wymówek, które sama słyszałam od dawna właśnie od ludzi wokół i mogę się pod nimi podpisać. To jest też to, co mnie powstrzymywało. Problem numer jeden to przecież ja nie piszę na co dzień. W tamtym momencie nie pisałam tak regularnie. Swoją drogą mogę już powiedzieć, że Dziennik Wdzięczności rozochocił mnie i zaczęłam pisać regularnie artykuły na stronie Basia Wójcik, znajdziecie dowody. E, także wizja pisania nawet kilku zdań codziennie była dla mnie no, taką ogromną przeszkodą. Do tego stopnia komplikowałam sobie w głowie ten proces, że to urosło do rangi takiego pisania rozdziału książki na dzień, co absolutnie nie jest prawdą. My tak naprawdę, tworząc dziennik wdzięczności, mamy napisać kilka zdań, możemy nawet wypunktować te powody do wdzięczności na dany dzień. Ale sama wizja tego, żeby usiąść i coś regularnie pisać, była dla mnie bardzo awersyjna na początku. Ale tutaj mogę też poświadczyć, że, ten, e, że te obawy można sobie wypracować. Także nie trzeba warsztatu pisania, żeby tworzyć taki dziennik wdzięczności, zaręczam Wam.
Obawa numer dwa, którą często słyszę u ludzi i którą właśnie też odczuwałam, to było, co ja będę codziennie wymyślać, czyli nowe powody do wdzięczności. I ja tutaj sądziłam, że trzeba się no, wykazywać ogromną kreatywnością, że to będzie trudne, że to będzie takie moje zmaganie, wymyślać codziennie inne powody ku właśnie tej wdzięczności. No i jakie było moje zdziwienie, gdzie tak naprawdę to przychodzi z taką łatwością, bo no, jest masa powodów, żeby być każdego dnia wdzięcznym. Od tych małych po bardziej fundamentalne. Na te małe rzeczy możemy zacząć zwracać lepiej uwagę, a o tych fundamentalnych możemy sobie przypomnieć, bo często właśnie o nich zapominamy, bierzemy je za pewnik. Więc tutaj naprawdę też ten problem zniknął, myślę tak w przeciągu dwóch tygodni. I to był taki czas, gdzie to moje pisanie było takie kanciaste, takie trochę wysiłkowe, a potem było już dużo łatwiej. Obawa numer trzy w mojej głowie brzmiała: ja nie będę mieć na to czasu. I tutaj realnie mogę Wam już powiedzieć, że kiedy się wie, co się chce napisać, to jest takie trzy do pięciu minut pisania naprawdę. I w mojej głowie też powstawał taki opór, że myślałam, że będę musiała zasiąść na godzinę, że to będzie całe przedsięwzięcie, no tak jak ten pierwszy punkt właśnie z pisaniem rozdziału książki, co absolutnie tak nie wygląda. I a propos treści, tego co napisać, będę miała dla Was też takie praktyczne wskazówki dzisiaj, także zostańcie ze mną do końca. No dobrze, pomówiliśmy już o wymówkach, to teraz powiedzmy sobie o korzyściach. Dlaczego warto to robić? Zainteresowanych takim pogłębionym researchem odsyłam do opisu tego filmiku, bo tam znajdziecie artykuł, który zbiorczo ładnie wszystko podsumowuje. A ja tak w telegraficznym skrócie powiem Wam o sześciu korzyściach prowadzenia dziennika wdzięczności. Pierwszym punktem tutaj jest spokojny sen. I to zalecenie działa w myśl takiego mechanizmu, że piszemy wieczorem, żeby ukoić zagonione myśli. Bo na pewno znacie ten problem, kiedy skupiacie się wieczorem na tym stresie następnego dnia, co będzie się działo w pracy, co czeka jutro, jakie właśnie te wyzwania dnia następnego nas czekają. I to naprawdę potrafi spędzić sen z powiek. I taki dziennik wdzięczności pisany wieczorem da taki efekt ukojenia. Warto to sprawdzić na sobie, bo to naprawdę potrafi przesunąć nasze myślenie na lepsze tory, więc to naprawdę jest coś wartego uwagi. W drugim punkcie chciałabym powiedzieć o lepszym humorze. Wiecie, jak czasami potrafimy się nakręcić na takie problematyczne kwestie? No, te myśli, które w psychologii nazywamy ruminacjami, naprawdę potrafią przytłoczyć. Ale nie wiem, czy wiecie, że można się też przekierować na tą lepszą stronę mocy I właśnie nakręcić na te dobre rzeczy. I właśnie skupić się na tym, nie co wymaga naprawy, a na tym, co dobre w życiu. I do tego właśnie chcemy dążyć, żeby te dobre myśli też mogły się kumulować. Trzeci obszar korzyści to mniejszy materializm. I tutaj chodzi o to, że skupienie się na takich rzeczach jak spokój, czas dla siebie, czas z bliskimi, spacer w słońcu, ulubiona kawa wypita rano, kiedy takie rzeczy zaprzątają nasze myśli bardziej i właśnie takie rzeczy wypisujemy sobie w dzienniku wdzięczności, przykładowo, to uciekamy od takich ciemnych myśli, porównywania z innymi, zazdrości, no właśnie tego typu negatywnych obszarów i warto to u siebie zaobserwować, bo taki mniejszy materializm to jest ogromna korzyść, która idzie z wdzięcznością. Następna sprawa to mniejsze zmęczenie. I tutaj chodzi o to, że wdzięczność jest tak jakby przeciwnikiem kortyzolu. To jest taka nasza przeciwwaga. Więc my w ten sposób będziemy odczuwać zdecydowanie więcej energii, będziemy czuć się wypoczęci. A jak połączymy to z punktem numer jeden, czyli lepszym snem, no to mamy już receptę na sukces. Kolejna korzyść to poprawa relacji międzyludzkich. I tutaj trzeba powiedzieć właśnie o tym wsparciu bliskich, jeżeli takie mamy. Jeżeli mamy takie kontakty z innymi, gdzie czujemy się wysłuchani, e, mamy powód do wdzięczności i warto zwracać uwagę na takie wydarzenia. Więc to wzmacnia relacje międzyludzkie i też e, sprawia, że szukamy tych kontaktów jeszcze więcej. I właśnie to wspierające koło, ta pozytywna spirala będzie tutaj się zamykać. Także to jest kolejna bardzo ważna korzyść płynąca z dziennika wdzięczności. I teraz ostatnia rzecz, o której mówi Seligman, czyli ojciec psychologii pozytywnej, to ogólne zadowolenie z życia. Poziom dopaminy, jaki mamy w sobie właśnie pisząc taki dziennik wdzięczności, jest ciągle podbijany. Czyli my możemy sobie samodzielnie pracować na własne szczęście. To jest proces, który się rozkłada w czasie, to jest coś, co naprawdę się nabudowuje, jednak trzeba być przy tym regularnym i naprawdę się zobowiązać i tak sobie postanowić, dobra, będę ten dziennik pisać regularnie. Jak to zrobić? Jak zacząć? Kilka wskazówek praktycznych. Od siebie mogę polecić dziennik w wersji papierowej. Wiem, że ludzie tworzą sobie też takie notatki mobilne, taki ich wirtualny dziennik wdzięczności. Ja widzę ogromną zaletę papierowego rozwiązania. Jeszcze dzisiaj podzielę się takim sposobem, który właśnie bardzo wspiera moją regularność, ale myślę, że jeśli zastanawiacie się nad tym, na początek warto zrobić sobie takie notatki w formie papierowej. Polecam też wybrać sobie konkretną datę. Dla mnie było to Postanowienie noworoczne, także początek roku i jedziemy. Jakkolwiek śmiesznie by to nie brzmiało, dla mnie ten pretekst e, zadziałał świetnie, bo ja sobie obiecałam, zobowiązałam się i wiedziałam, że e, nie mogę odpuścić. No i fakt faktem, e, tak już sobie to kilka miesięcy e, robię i naprawdę e, widzę, że można to zrobić regularnie, tylko właśnie odrobina samozaparcia. Także jeśli macie jakiś moment, który może być dla Was dobrą inspiracją, niech to będzie powód dobry wystarczająco. No i właśnie, zacznijcie działać. I czas na mój lifehack, czyli ten sposób, jak sobie ułatwić pamiętanie. W wersji papierowej ten dziennik jest dla mnie przypominajką. I teraz o co tutaj chodzi? Warto sobie zostawić taki dziennik na półce, odstawić go gdzieś i niech on sobie w trakcie dnia czeka w swoim, na swoim miejscu, a wieczorem, kiedy zbliża się moment, kiedy będę pisać ten dziennik, odkładam go sobie na takie miejsce parkingowe, które właśnie przypomina mi, że ten czas pisania dziennika się zbliża. Oznacza to praktycznie, że po pracy dziennik czeka na mnie na biurku i kiedy ja widzę go w tym miejscu, to jest dla mnie przypomnienie, okej, teraz jest moment, żeby nie zapomnieć. No właśnie, takie wyznaczenie sobie sygnału może naprawdę podnieść ten stopień regularności, bo ja zauważyłam po sobie, że jak dzień właśnie zmierza ku końcowi i popołudnia bywają zajęte, no to można tutaj bardzo łatwo pominąć ten etap, a warto zadbać i, i tutaj podbić sobie tę regularność właśnie tak prostą metodą, jak takie miejsce przypominajka, czyli widzę tam dziennik, okej, muszę po niego sięgnąć. Czy trzeba robić to codziennie? Co zaskakujące, nie. Badaczka szczęścia Sonia Lyubomirsky w swoich badaniach z dwa tysiące dziesiątego roku dowiodła, że warto pisać dziennik raz bądź dwa razy w tygodniu i to też może przynieść bardzo korzystne rezultaty. Czyli możemy czerpać z wszystkich tych korzyści, o których mówiłam na początku, pisząc dziennik nawet jeden czy dwa razy w tygodniu. Ja osobiście piszę go codziennie, bo nie wiedziałam, który dzień byłby na tyle obiektywny, który dzień tygodnia wybrać, żeby właśnie ten em, tutaj poziom wdzięczności sobie określić odpowiednio. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale tutaj e, no, dla mnie łatwiej było zrobić to codziennie. W ten sposób e, pamiętam, jest to moja właśnie taka popołudniowa, wieczorna rutyna. Na koniec czas na wskazówki odnośnie treści, czyli co napisać, kiedy naprawdę nie wiesz, jak zacząć. I tutaj um, zalecenie jest takie, żeby usiąść i pozwolić myślom płynąć. Ale w realiach, zwłaszcza na początku, jest tak, że siedzimy z tym dziennikiem i możemy napotkać takie ti, <laughs> Totalna pustka w głowie. E, mówię z własnego doświadczenia. Więc kiedy coś takiego poczujemy, warto dać sobie szansę i jeszcze właśnie chwilkę tak e, tutaj pozwolić tym myślom płynąć, trochę podumać, e, ale warto też wesprzeć się pytaniami. I mamy dwie drogi. Zaczniemy od tej prostszej. E, ona jest zainspirowana zaleceniem Seligmana, który daje bardzo jasny, bardzo prosty kierunkowskaz, jak właśnie tutaj te treści sobie poukładać. I ta prosta droga, ta pierwsza recepta to właśnie zadać sobie pytanie, co poszło dobrze? Co poszło dobrze tego dnia? Tylko tyle. Kiedy my zadamy sobie takie pytanie, dużo łatwiej będzie nam wpaść na różne aspekty danego dnia, o których może tak spontanicznie nie pomyśleliśmy. Więc to jest kierunkowskaz numer jeden. Ja wciąż bardzo chętnie się posługuję nim w moim dziennikowaniu, także to jest coś, co naprawdę świetnie może Wam pomóc. I teraz przejdziemy do tej bardziej złożonej drogi, czyli trzy pytania, które mogą również tak bardziej szczegółowo nas naprowadzić. I pytanie pierwsze brzmi, z czym poradziłam sobie lepiej niż zwykle? I tutaj chodzi o taki mindset na mistrzostwo, czyli może świetnie sobie z czymś poradziłam, może mam jakiś taki wynik, z którego naprawdę jestem dumna. To jest taki sposób na podbudowywanie siebie. W drugim kroku warto zadać sobie pytanie, komu dzisiaj pomogłam? Czy wpłynęłam na kogoś pozytywnie? To jest taki mindset na dawanie, na hojność, na pomaganie ludziom. I to jest właśnie coś, co również może być świetnym wyznacznikiem, kierunkowskazem wdzięczności. W trzecim kroku warto zadać sobie pytanie, wokół czego pozytywnego moje myśli dzisiaj krążą. I to jest taki mindset na plany, aspiracje, marzenia, na lepszy kierunek. Podsumowując, czego się dzisiaj dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się, że wdzięczność jest jednym z najlepiej przebadanych e, kierunkowskazów do szczęścia. Jest też takim, e, takim sposobem, by proaktywnie dążyć do tej jaśniejszej strony mocy. To jest coś, co możemy sobie naprawdę codziennie małymi krokami wypracowywać sami. Jednym ze sposobów na wypracowanie takiej wdzięczności jest właśnie prowadzenie dziennika wdzięczności. Robimy to na przykład trzy do pięciu minut codziennie, pytamy się, co poszło dobrze i w ten sposób pracujemy nad tym. Warto też wrócić do swoich notatek i w ogóle obejrzeć miesiąc, obejrzeć tydzień, kwartał, jak ja się czułam, za co byłam wdzięczna, Jeżeli jesteście w procesie terapii, pracy nad sobą, to właśnie tego typu notatki mogą być jak złoto w tym procesie i mogą naprawdę wesprzeć Was i ten cały mm, progres, który tutaj chcecie sobie wypracować. Jeśli nadal czujecie się sceptyczni, polecam Wam zrobić taki miesięczny lub dwumiesięczny eksperyment. Myślę, że takie dwa miesiące naprawdę pokazałyby Wam, czy to jest dla Was, czy nie. I teraz mogę się tutaj e, tak z uśmiechem podzielić moimi lekcjami życiowymi, bo to, co ja sobie wypracowałam tym e, dziennikiem wdzięczności przez ten okres tych właśnie kilku miesięcy, e, to są naprawdę fajne rzeczy, bo takie opanowanie, cierpliwość, większy spokój wewnętrzny, to jest e, takie przekonanie, że przyszłość może mieć dla nas dobre rzeczy. Ja wiem, że to brzmi trochę abstrakcyjnie, ale to jest naprawdę coś, co warto poczuć i polecam Wam poczuć. Więc jeśli chcieliście pisać taki wdzięcznik, taki, <laughs> taki wdzięcznik, <laughs> dziennik wdzięczności, potraktujcie ten film jako inspirację, jako zaproszenie. A jeśli już tworzycie taki dziennik wdzięczności, to napiszcie w komentarzach, jak się, jak się z tym czujecie, jakie korzyści obserwujecie, no i właśnie może macie jakieś pytania, które pomagają Wam pisać ten dziennik regularnie. Dzięki za dzisiaj, dzięki za ten odcinek i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!